To było Sztandar, Sztandar chwały i, i Listy do Iwo Jimy Clint Eastwooda. One były nagrywane w jednym czasie. No i to się działo na tej plaży małej. Szczególnie te dwa, dwa filmy to powstawały. Nawet co to zdjęcia wrzuciłem z tej realizacji. To ogólnie to wszystko było dodane komputerowo. Też gdzieś tu mam taki filmik. Go chyba w końcu nie wrzuciłem na stronę, ale go zaraz obejrzymy, jak to komputerowo było dodawane, te sceny. I tu jeszcze mam taki making of z animacjami jakby dodawane. Na stówę to jest ten ban na YouTubie za to. Za ten film. Bo jeszcze nie pokazywałem tego chyba na YouTubie i tylko na TikToku kiedyś. No, to jest... Animacje komputerowe jak działają świetnie, nie? To jest taka malutka plaża. Ona jest w tym miejscu. No, jeśli chodzi o Islandię. Tu mamy w zasadzie zaraz lotnisko Keflavik. Tu jest Reykjavik, tak żeby się rozwiązać. <clears throat> Córki. I w zasadzie jak jedzie się tutaj na objazd tego Reykjanes, to w zasadzie tutaj się wjeżdża, bo tu jest taka piękna latarnia i świetne klify. A tu jest Grindavik, gdzie tutaj miasteczko, które było zalane lawą. I tu są te erupcje wulkanu aktualnie. Właśnie czekamy teraz, bo zapowiadali kolejną erupcję właśnie na koniec stycznia. Były tam jakieś trzęsienia ziemi, ale no nie doszło do tego. I w zasadzie tutaj się przyjeżdża, bo tu też jest ten most między kontynentami. O ten. No i potem się jedzie i w zasadzie <laughs> tu jadąc, zobaczymy potem, czy pokażę. Wygląda tak, nie? Że tam jest to jeziorko takie i tam jest to plaża.